Yo, elfy, tutaj Olga, witam Was dzisiaj w I Am Dead. Czytałam komentarze pod ostatnim odcinkiem i wydaje mi się, że wiele osób wolało właśnie odcinki niż live, więc tak właśnie pozostanie. Odcinki prawdopodobnie będą się pojawiały w każdy wtorek, postaram się, więc jeżeli teraz macie 40 minut na relaks, to możemy przejść przez to razem, więc kontynuujmy i ogólnie może zanim kontynuujemy, przypomnę Wam to, co się działo w ostatnim odcinku.
Keep going into the west.
Ogarnęliśmy właśnie tego pierwszego ducha i niestety nie poszło zbyt dobrze, ponieważ on nie chce być, tak jakby nie chce ochraniać naszej wyspy, więc tu już się pojawiła kolejna rozmowa.
What is that?
Nie poszło zbyt dobrze, nie martw się, Morris, jest wiele innych kandydatów, to znaczy czworo.
That's a very complicated question, Morris.
Hej, Pete wspominał coś o ruszeniu na zachód, o co tu chodzi?
Just think of it as leaving all this behind.
To bardzo skomplikowana sprawa, Morris, więc powiem tyle. To jak zostawienie wszystkiego za sobą, ale my nie możemy tego zrobić.
Which is not something we can do now. We need to go find Val. They're opening the sculpture park today.
Musimy znaleźć Val. Dziś otwierają park rzeźb.
Oh, is that opening already?
Już pora otwarcia. Czas z pewnością płynie nieco szybciej, kiedy nie należy się już do światła i nie rozmawia z ludźmi.
Time certainly does move a bit quicker once you're not in the world, talking to people.
Wszystko wydaje się takie odległe, chociaż przez ostatnich kilka lat życia byłem zaszyty w muzeum.
It all feels so distant. Though, if I'm being honest, I suppose I was a little buried in the museum those last few years.
No wiesz jak jest. Ha, zdaje się, że zacząłem żyć jak duch na długo zanim stałem się jednym z nich.
Oh, you weren't a ghost, Morris.
O, wcale nie byłeś jak duch, Morris. To muzeum było pełne życia.
Museum is full of life, and ghosts can't give belly rubs anywhere near as well as you did, trust me.
Poza tym duchy nie potrafią drapać po brzuchu tak przyjemnie jak ty. Możesz mi wierzyć. A teraz chodźmy, znajdziemy Val.
Now let's get going. We're gonna find...
Ah, yes, Val.
A tak, Val. Trochę mi jej żal.
I do feel a bit sorry for her, having her home.
Jej dom najechali wszyscy ci niedorzeczni artyści.
Maybe. But at least we have a laird who's interested in doing nice things for Shelmerston.
Może, ale przynajmniej mamy właściciela ziemskiego, który chce zrobić dla Shelmerstonu coś dobrego.
I suppose so.
No, chyba tak.
I was never sure about letting all those artists stay on Shelmerston, but I must admit that his heart's in the right place.
Nigdy nie byłem pewien, czy ci artyści powinni zostać na Shelmerstonie. Czy ci artyści powinni zostać na Shelmerstonie, ale muszę przyznać, że właściciel się stara. Dobra, znajdźmy Val.
Well, let's find Val then.
Ty przodem, Sparky. Aha, czyli teraz chyba kierujemy się do kolejnej postaci. Wydaje mi się, że akurat ta postać jest żywa. Ogród rzeźb. O, <gasps> jak tu pięknie, o Boże!
My, how the park has changed.
Ale ten park się zmienił. Ledwo go poznaję z tymi wszystkimi rozbieganymi artystami.
I barely recognize it anymore with all these...
Oh, they're not so bad.
A nie są tacy źli.
So many different and exciting smells.
Tyle jest tu różnych ekscytujących zapachów.
Yes, well, you and I have always valued different things.
No tak, zawsze docenialiśmy nieco inne zapachy.
And now we need to sniff out Val.
Musimy teraz wywęszyć Val. Tak jak poprzednio znajdźmy ludzi ze wspomnieniami o niej, a następnie odszukajmy pamiątki.
Just like before, let's find some people with memories of her.
Aha, czyli Val jednak już jest już duchem, dokładnie. I Valerie była córką Henry'ego Outrama, właściciela ziemskiego Shelmerstonu. Straciła matkę jeszcze jako mała dziewczynka. Zawsze była niezależna, samotnie przemierzając ziemię, otaczając rezydencję Shelmerstonów i wyspę Shelmerston. Na początku lat 90. XX wieku ojciec Valerie zamienił rezydencję Shelmerston w kolonię artystyczną, a niedawno utworzył na terenie przyległych gruntów park rzeźb. Aha, ale tutaj jest przepięknie, naprawdę. Strasznie mi się podoba ta lokacja. Czy tutaj jest pani, która jest owocem? Przepraszam bardzo. Co tu się... A nie! Ta pani chyba nie jest owocem, ta pani jest kurczakiem?
Albo czymś innym w ogóle, albo to jest po prostu jej taka jakaś taka maska. Okej, tutaj są artyści, więc nie będę zbytnio w to wnikać, ale już widzę pierwszy dymek. Troszeczkę dziwna jest tutaj perspektywa. Zobaczmy, co ta pani, bo to chyba jest pani, ma nam do powiedzenia o naszym kolejnym kandydacie. Mimi nazywa się, a ma wspaniałą tą, troszeczkę mi przypomina małą Mi z tego. Jak ona się nazywało?
In the last summer, before our GCSEs, Val and me spent a lot of time together, usually wondering how we could get our hands on something to drink.
O! Ostatniego lata przed naszą maturą spędziłam z Val sporo czasu, zwykle zastanawiając się, jak wykombinować coś do picia. Chodziło mi o muminki, dokładnie. Teraz musimy właśnie troszeczkę zmodyfikować ten obraz, aby był ostry. I prawie chyba całkiem niezła robota tutaj była, prawda? Chyba tak, okej, udało nam się.
No one on this stupid little island would serve us, though.
Ale nikt na tej głupiej wyspie nie chciał nam podać alkoholu. Okej, w porządku. Niestety nie mam takich, niestety, nie mam takich problemów. Nie dlatego, że jestem pełnoletnia, ale że dlatego, że nie piję. Więc przejdźmy może do kolejnego wspomnienia, zanim zacznę za dużo gadać. A chyba tutaj będzie. Dokładnie tak, udało się.
We're hanging around on the allotments near the quay when we spotted something.
Pewnego dnia kręciłyśmy się po działkach w pobliżu molo, gdy nagle zauważyłyśmy okazję. Przepraszam bardzo, co... Okej, jakiegoś pana poproszę, żeby im kupił alkohol, tak? Aha, dokładnie tak, moi drodzy. No nie róbcie tego.
And so, later that night,
No i później tego wieczora... Mam nadzieję, że się nie upiły i nie spadły do wody czy coś, bo tak mi to wygląda. Ale może to się dobrze skończyło. Ja mam tylko takie katastroficzne myślenie.
we went into the woods behind Val's house to drink it, sitting on top of that ancient cinder they say protects the island.
Weszłyśmy do lasu za domem Val, aby to wypić, siedząc na szczycie starego głazu, który podobno chroni tę wyspę, ale nie dałyśmy rady wypić wszystkiego, więc postanowiłyśmy zakopać resztę.
There was no way we were going to get through it all, so we decided to bury the rest.
Aha, aha, okej, okej. Tak też można, oczywiście, zakopać sobie alkohol na później. O, dobrze, chociaż w jakiejś skrytce, bo myślałam, że one po prostu brały butelki i zakopywały to w ziemi.
A few weeks later, we went to dig it up again, but couldn't remember where we dug the hole.
Kilka tygodni później poszliśmy to wykopać, ale nie pamiętałyśmy, gdzie dokładnie to jest. Ojejku, znam to. Na zasadzie znam to nie, że teraz coś wykopywałam, ale jako dziecko również zakopywałam rzeczy jako takie skarby, bo się bawiłam, że jestem piratem albo jakąś wiedźmą. I również były takie momenty, że nie wiedziałam totalnie, gdzie to zakopałam, więc ciekawa jestem, kto odkryje to obecnie w naszym ogrodzie.
There is so much of our history buried on this island.
Na tej wyspie jest zakopane pełno naszej przeszłości, wszędzie jakieś historie, tuż pod nogami.
Stories everywhere, right under your...
Aha, czyli już mamy właśnie pierwsze wspomnienie, które jest alkoholem, w sumie śmiesznie. A gdzieś powinno znajdować się kolejne. Nie chcę się powtarzać, ale cały czas myślę, że jejku, jak tu jest cudownie. Wiecie co, chyba to nie są maski, to są po prostu takie postacie, które mają, zobaczcie, zwierzęce głowy. O, tutaj jest, o, czyżby pan Grzyb, czy pan Grzyb, przepraszam państwa, ma coś tam do powiedzenia o naszym drugim kandydacie albo kandydatce Val? O, a, to jest taka pani, ona nie jest grzybem, przepraszam, że nazwałam ją grzybem. Wygląda jak ta i nie ma mocnych, to taka malutka ciocia chyba, tak mi się wydaje.
I spent a summer of
Lato 1983 roku spędziłam z Henrym Outramem, właścicielem ziemskim w Shelmerston.
With Henry Outram, Laird of Shelmerston, in his grand hall working on a new piece.
W jego wielkiej posiadłości, pracując nad nowym dziełem, miało być o wulkanie, ale kiedy tam dotarłam, zachwyciły mnie wieloryby na wyspie.
It was supposed to be about the volcano, but once I arrived, I found myself particularly taken by all the whales around the island.
O, czyli pewnie musimy znaleźć tutaj wieloryby. Coś chyba się pojawiało wcześniej. Uuu, dokładnie tak. Przepięknie. O, udało nam się, cudownie.
Henry was a delightful host, always excited to have us bright young artists around, and always ready with a charming question or a fortifying glass of something.
Henry był wspaniałym gospodarzem. Cieszył się, że ma przy sobie młodych, bystrych artystów. Zawsze służył czarującym komentarzem czy kieliszkiem czegoś na wzmocnienie. Przepraszam bardzo, czy tutaj tak jakby symbolem, który łączy wszystkie te wspomnienia, będzie alkohol? Z tego, co <laughs> na razie widzę. Czyżbyśmy to zrobili? Czy jeszcze troszeczkę tutaj? A tak, udało nam się.
His daughter, I think her name was Mallory or Valerie or something, was usually outside roaming the grounds.
Jego córka miała na imię Mallory czy Valerie, coś w tym stylu. Zwykle przebywała poza domem.
Henry said she was discovering herself and learning self-reliance through independent play.
Henry powiedział, że odkrywa samą siebie i uczy się samodzielności poprzez niezależną zabawę. Moim zdaniem zachowywała się dziko.
She seemed feral to me.
No w sumie jak zakopywała alkohole, to rzeczywiście mogło być to delikatnie dzikie. No ale też artyści chyba swoimi... Czekajcie, ona w ogóle jest jakaś taka mała. To jest chyba o wiele wcześniej niż tamto wspomnienie.
One day, I came across the perfect finishing touch to my sculptural masterpiece, but it turned out to belong to the wretched child.
Pewnego dnia natknęłam się na idealne wykończenie mojego rzeźbiarskiego a to jest ona, okej. Mojego rzeźbiarskiego arcydzieła, ale okazało się, że to coś należy do tego nieszczęsnego dziecka.
I tried to explain to her why I needed it, but she snatched it away and walked off.
Próbowałam jej wytłumaczyć, do czego to potrzebuję, ale ona wyrwała mi to i odeszła. Oj, troszeczkę... No hej, no nie można zabierać tym zabawek dzieciom. To jest... Nie wiem, jakkolwiek trzeba by im było tłumaczyć, ale nie wydaje mi się, że mogłyby to zrozumieć. Jeżeli szczególnie jest coś dla nich bardzo ważne.
I went to Henry, thinking he could make her give me the boat.
Poszłam do Henry'ego w nadziei, że zmusi córkę do oddania mi stateczku, ale ku mojemu zaskoczeniu Henry powiedział, że to od niej zależy, czy mi go da.
But to my astonishment, Henry told me it was up to her if she wanted to give it to me.
W sumie bardzo dobry ojciec, gdyby w sumie chciał jej po prostu to zabrać, typu to jest dla wyższej sztuki, to zaczęlibyśmy się zastanawiać tak naprawdę, jakie są jego intencje i co woli sztukę, czy tak naprawdę szczęście swojej córki. Więc uważam, że tutaj tatuś zachował się naprawdę, naprawdę dobrze. O, i mamy kolejne właśnie kolejny obraz.
Henry called his daughter and we all.
Henry zawołał córkę i porozmawialiśmy o tym we troje.
When Henry suggested that maybe I could buy the boat, her little eyes lit up.
Kiedy Henry zasugerował, że może kupię stateczek, jej oczy zaświeciły się. Ten drewniany stateczek kosztował mnie 200 funtów, ale ach, warto było.
It cost £200, that little wooden boat. It was worth it.
<laughs> Wiecie co, to może po prostu nie lubiła tego tak bardzo, tylko jest niezłą biznesmenką, bizneswomanką. Tutaj chyba jest jakiś czek, tak? Z tego co widzę. Dobra. I to będzie chyba już koniec historii.
A Henry był naprawdę dobrym ojcem, troszczył się o uczucia Val i traktował ją poważnie, nawet gdy była mała.
Henry was a good dad at heart, caring about Val's feelings and treating her like a grown-up even when she was little.
Po części pewnie dlatego stała się taka niezależna.
Partly how she became so independent, I reckon.
Wiem, że nie było mu łatwo, ale oboje w końcu mieli się całkiem nieźle. O, czyli chyba z tego co rozumiem, ona była wychowana przez chyba tylko tatę, ale to może być takie moje dopowiedzenie, ponieważ nigdzie w sumie nie było, było to tak delikatnie zaznaczone, ale pielgrzymka. Okej. O, tutaj mamy kolejną osobę. Proszę bardzo, przy pielgrzymce tutaj mamy pana. Henry, to jest ojciec! Okej, ciekawa jestem, jaką on ma nam historię do powiedzenia.
After my wife Penny's death, I struggled to find ways to spend time with my daughter.
Po śmierci mojej żony Penny, czyli mówiłam dobrze, ogarnęłam, starałam się spędzać więcej czasu z córką.
It had hit us both hard, but, you know,
Śmierć Penny przygnębiła nas, ale staraliśmy się zachować ducha.
I always found it best to keep busy.
Najłatwiej było się czymś zająć. Czyżby to była jakaś zabawa pomiędzy ojcem a córką? No taka prawie zabawa. Troszeczkę widzę, że córka się bawi, ale tatuś czyta.
Looking for something we could do together, I bought Valerie a set of paints.
Chciałem, żebyśmy mogli zrobić coś razem, więc kupiłam jej zestaw farb.
She never even opened them.
Nigdy ich nawet nie otworzyła.
I was cross at first, but asked myself, what would Penny do?
Na początku byłem zły, ale zadałem sobie pytanie, co zrobiłaby Penny?
So I decided to let it go.
Postanowiłem zapomnieć o sprawie. No ale w sumie chyba się opłaciło, jeżeli nasza główna teraz bohaterka została artystką. Chociaż zaraz zobaczymy, jak się to zakończyło. Czyżbyśmy już to ogarnęli, czy jeszcze coś musimy... O, udało się, w porządku. Pewnego dnia udało mi się przekonać ją, żeby poszła ze mną do parku i namalowała przyrodę, którą tak uwielbia.
I went to the park with her to paint some of the nature she loves so much. She wasn't very enthusiastic, but agreed to give it a try.
Nie była zbyt entuzjastycznie nastawiona, ale zgodziła się spróbować. Czyli jednak budzimy tutaj umiejętności. O, dokładnie tak.
It was a disaster.
Wyszła z tego katastrofa. Valerie po prostu nie miała odpowiedniego temperamentu do malowania.
Valerie simply didn't have the temperament for painting. She had a huge, silly tantrum and threw all the paints away.
W komicznym napadzie złości wrzuciła wszystkie farby. Aha, okej, czyli jednak nie poszło tak dobrze, jak myślałam. Ale mamy... Chyba... Aha, tutaj będzie obraz tych nieszczęsnych, rozrzuconych, rozwalonych farb.
I wasn't having this kind of childish behavior, and I told her to stay in her room until she had calmed down.
Powiedziałem jej, że nie będę tolerować takiego dziecinnego zachowania i kazałem jej zostać w swoim pokoju, dopóki się nie uspokoi.
I wish Penny was still with us.
Szkoda, że nie było z nami Penny. Wiedziałaby, co począć z tym dzieckiem.
She would have known what to do with the child.
Wow. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby po prostu zamykać dzieci i mówić, żeby się ogarnęły i dopiero później to przyjdzie. Ponieważ pewnie musiało być jej bardzo smutno, albo też próbowała uciec z domu. Okej. Śmierć rodzica jest bardzo przykra.
Very hard, that, to lose a parent.
Po utracie matki na pewno nie było jej łatwo, a ojciec zdawał się być ciągle zajęty tymi projektami artystycznymi.
Was never going to be easy after her mum died, but he
O, i mamy ostatnią postać małego liska, który również ma jakieś chyba wspomnienia. Lisica, o, przepraszam panią bardzo. O, sobie śpi maleństwo, uroczo. A rękawiczki! Uwielbiam je! Zawsze mi ich mało!
Wspomniałem lisicy Ornette o rękawicy do wyczesywania. Ukradłam rękawicę rolnika. Aha, czyli mamy lisicę z bardzo dziwnym hobby zbierania rękawic. Odblokujmy kolejne.
I saw a fisherman's glove.
Ukradłam rękawicę rybaka. No mówiłam wam, ona po prostu tutaj ma jakąś dziwną kolekcję. Cóż to jest za rękawica, którą masz obecnie, moja droga lisico? Przepraszam, Ornette, tak masz na imię. Widziałam tę dziewczynę w moim lesie.
In my woods, riding that strange bumpy beast around again.
Znowu jechała na tej dziwnej, garbatej bestii. Dziwnej, garbatej bestii? Chodzi o konia? Nie! Chodzi o wielbłąda. Okej, skąd ona miała wielbłąda tutaj?
She really seemed to love that awful creature.
Chyba uwielbia to okropne stworzenie. Nie zamierzałam przegapić takiej okazji.
Was an opportunity I wasn't going to miss.
Okazji... A! Ja takiej, jakiej okazji? Ale przecież widzę, że tutaj jest rękawica. Kolejna. Cóż za łup tym razem.
Lovely gloves.
Piękne rękawiczki. A o! Miłość po prostu od pierwszego założenia na łapkę. Zawsze podejrzewałem, że te plotki o wielbłądach na wyspie mogą być prawdziwe, a Val nigdy się nie wygadała.
Suspect there might be something in those rumors about camels on the island. All that time, and Val
Ale dziwucha. Dziewucha, przepraszam. Ale słuchajcie, my chyba tutaj odnaleźliśmy już wszystkie właśnie wspomnienia. Teraz, z tego co widzę, musimy odnaleźć również nasze przedmioty, o których postacie wspominały. Tylko zobaczcie, tutaj jest właśnie krzak pełen rękawic. Niestety nie ma naszej tej ulubionej rękawicy, którą musimy odszukać. Może jest gdzieś ona wewnątrz? A może w lisiej norze? Dokładnie, zobaczcie, co znaleźliśmy! Ale to jest chyba ta rękawica, dokładnie, udało nam się. Ale oczywiście, co jest lepsze od rękawicy do pielęgnacji? Malutkie liski, które sobie tam siedziały i spały. Hej Morris, pewnie żałujesz, że nie żyjesz i że nie możesz pogłaskać mnie tą rękawicą.
Bet you wish you were alive so you could rub me with this glove.
Znów wyczułam zapach rekinów, Morrisie, pojawię się i dam ci znać, gdy się do niego zbliżymy.
Again, Morris. I'll pop up to let you know when we're close to one.
Nie, nie chcę łapać rekinów. Ostatnio również mieliśmy to zadanie i udało mi się złapać 8 z 9. Niestety 9 nie byłam w stanie jakoś ogarnąć, więc raczej nie będę się tym zajmować. Tutaj bardziej szukam, moi drodzy, tych farbek albo tego alkoholu, który gdzieś został zakopany. Pewnie my go musimy odnaleźć. Ale tutaj gdzieś powinien również być ten taki stateczek, który został sprzedany za 200 dolarów. Tylko gdzie on mógłby być? Pewnie na jakiejś rzeźbie, prawda? O to w tym chodziło. Nie no, nie mówcie mi, że to jest tutaj ten stateczek. Na zasadzie, po co jej było to tak potrzebne, jeżeli włożyła go i tak w A nie, no wiecie, w sumie to ma rzeczywiście taki artystyczny wydźwięk, że właśnie ta ryba zeżarła taki mały stateczek.
I wonder how many people even saw this.
Zastanawiam się, ile osób to w ogóle widziało. Dokładnie, dziękuję piesku, że mnie wspierasz, bo dokładnie się nad tym zastanawiałam. Moment, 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 coś mi tutaj nie pasuje. Czyżby to było to miejsce, gdzie jest ukryta ta... Dokładnie, mamy naszą skrzynkę z alkoholem. To było o wiele prostsze niż myślałam. Po prostu tam był szpadel wbity, więc nie wiem, czego one mogły... W sumie wiecie, to było tak dawno, że pewnie ktoś przez przypadek po prostu wbił ten szpadel.
Wow, Maurice, this smells incredible.
O ja, Morris, to wspaniale pachnie. Czuć przegrzebki, czuć torfowiska, czuć pieczone jagnię.
Gallops, I'm getting peated logs.
Uff! Ale przepraszam Państwa bardzo, jak ja mogłabym znaleźć te rozwalone... O! O! Okej, chciałam powiedzieć, przepraszam Państwa bardzo, jak ja mogła znaleźć tą rozwaloną paletkę do farb, jeżeli ona została wyrzucona paręnaście lat temu, ale to jest urocze, ponieważ ktoś zrobił z niej schodek. Bardzo mi się podobają takie easter eggi w tej grze, naprawdę.
Painting really wasn't for Val, was it?
Malowanie nie było dla Val, co? I to chyba, moi drodzy, jest koniec, jeżeli chodzi o odnajdywanie wspomnień, więc czyżby się coś powinno tutaj pojawić kolejnego? A no tak, zobaczcie, tutaj zrobiliśmy tylko 4 i były w ogóle dostępne tylko 4 wspomnienia, ale chyba jest tutaj jeszcze kolejne. O, to tata chyba ma jakieś kolejne wspomnienie. Moment, nie weszłam tutaj, gdzie chciałam. Tato, czy chcesz się jeszcze czymś podzielić na temat naszej kandydatki Val? A, to nie, ty nie jesteś tatą. <laughs> Czekajcie, muszę do niego namierzyć. Dobra, udało się. Henry, ojcze, czy masz coś jeszcze nam do powiedzenia? Coś jeszcze ciekawego o słynny rzeźbiarz Vernon Russet pracował nad wielkim dziełem na moją cześć.
The famous sculptor Vernon Russet was working on a huge statement piece in my honor, a statue of a camel with my head.
Cześć, o mój Boże, posągiem wielbłąda z moją głową.
When I saw it, I felt uncomfortable.
Kiedy go zobaczyłem, poczułem się dość nieswojo, ale nie chciałem denerwować artysty.
I didn't want to upset him. Poor Vernon could be awfully temperamental, sinking into dark moods for days.
Biedny Vernon bywał bardzo emocjonalny i potrafił zapaść w mroczny nastrój na wiele dni. No, brał krytykę bardzo do siebie. Jest to zrozumiałe. Czy tu już jest wystarczająco ostro, czy chyba przesadziłam? Na tydzień przed publicznym odsłonięciem dzieła Vernon poprosił mnie o przybycie.
Big unveiling, Vernon had me visit the statue. He needed to make some final adjustments to the face.
Chciał dokonać kilku ostatnich poprawek na twarzy.
Valerie came along too.
Dołączyła do mnie Valerie.
She like thunder.
Rozpętała się burza. Valerie nie cierpiała tego dzieła i nie bała się tego wyrazić.
She hated that statue and wasn't afraid to show it.
Przypominała swoją matkę.
I got relieved the nose was missing.
Kiedy posąg został odsłonięty, brakowało mu nosa. Na szczęście wszyscy zdołaliśmy ukryć nasze zaskoczenie.
Fortunately, we all managed to cover our surprise and act like nothing was wrong, so no one was any the wiser.
Zachowywaliśmy się, jakby nic się nie działo, więc nikt się w tym nie połapał.
Some fellow from the Times wrote a glowing review, so Vernon wasn't too glum about it.
Ktoś z Timesa napisał świetną recenzję, więc Vernon nie był zbyt ponury. O, Valerie, ja wiesz co, nie chcę oceniać tutaj dalszej części historii, ale jesteś taką buntowniczką, jesteś taką indywidualistką, że nie wiem, czy będziesz chciała zajmować się naszą wyspą na tyle, tak naprawdę całą, nie, może nie tyle co wieczność, bo tam przez jakiś czas Chyba jest, a potem ten duch odchodzi, z tego co pamiętam z ostatniego odcinka.
I'm pretty sure I know what happened to that nose.
Domyślam się, co stało się z tym nosem. No, my chyba również. Chyba tak. Ach, ten duch Outramów. Ha, udało ci się, Valerie.
Good for you, Val.
Twoja matka byłaby z ciebie dumna.
Your mother would have been proud.
I czyżby to już był koniec?
Yeah, Val told me about this.
Val opowiedziała mi o tym, przygotowała całą przemowę na wypadek, gdyby się zorientowali, że to ona odcięła ten nos, ale przemowa nie była jej na koniec potrzebna.
She had a whole speech prepared in case they figured out it was her who cut that nose off. But she never even needed.
O, okej. I czy... A, no tak, przecież musimy jeszcze znaleźć ten nos, zapomniałam. Zawsze o tym zapominam. To... Co to w ogóle jest? Co to ma być, moi drodzy? O, trumna właściciela ziemskiego, okej. Czy to miał być taki sarkofag? Ach. Ach, okej, mamy tutaj narzędzia, ale one nie są chyba potrzebne, ponieważ musimy odnaleźć jego nos. Co? Teraz wam pokażę, dlaczego się tak zdziwiłam, ponieważ klikałam tutaj i poszukiwałam właśnie tego nosa, a okazało się, że w krzaku jest mniejszy krzak, a w mniejszym krzaku jest jeszcze mniejszy krzak, a jeszcze we mniejszym krzaku jest właśnie ten kamienny, wielki nos. Rzeczywiście nie spodziewałam się, że on jest tak ogromny, no ale w sumie mogłam się domyśleć, jeżeli ten posąg był tak wielki, więc w sumie nos też musiał być chyba jakiś taki ogromny.
Oh, this thing looks heavy.
A, chyba jest ciężki, aż dziwię się, że Val była w stanie go podnieść.
Surprised Val.
No rzeczywiście, jest to trochę dziwne, ale to chyba oznacza, moi drodzy, o widzicie, w krzaku krzak, i jeszcze w krzaku krzak, i jeszcze w krzaku krzak, i jeszcze w krzaku krzak, a jeszcze w tamtym krzaku był kolejny krzak. No i na szczęście wyszliśmy. I to jest już chyba końcówka, prawda? Udało nam się. Tak, wiem już, jak pachnie Val.
I know what Val smells like now.
Jej sygnał wyraźnie do mnie dociera. Pora lecieć. I chyba teraz będziemy musieli... Wypuśćmy właśnie Sparki, żebyśmy mogli złapać właśnie naszą nową panią. Znaczy panią, nie panią Sparki, ale ogólnie panią, która może będzie właśnie tym kandydatem, którego nam potrzeba. Proszę bardzo, czy mogłabyś dokładnie, dziękuję bardzo. Potrzebujemy jeszcze więcej wspomnień, które są tutaj, świetnie. Oraz powinny się jeszcze znajdować gdzieś dalej. I to chyba będą trzy ostatnie wspomnienia? Tak, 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 udało nam się. Valerie, co masz nam do powiedzenia, ty moja mała Miss Muminków, co? Oj, chyba ona również nie wygląda na zbyt pocieszoną tym faktem, że tutaj coś się dzieje. <gasps> Jejku, jaka piękna kobieta, what? Była w sumie przedstawiona bardziej jako dziecko w tych historiach, więc dlatego nie wiedziałam, że ona jest starsza.
Morris? Morris Lupton?
Morris? Morris Lupton?
Is that really you?
To ty i Sparky!
Val!
Val, o jak dobrze cię znów widzieć.
So good to see you.
You too.
Ciebie też! Sprawiasz wrażenie bardzo... Martwego?
Dead?
Tak, ale wyglądasz niczego sobie, jak na nieboszczyka.
Good. Hello, Val.
Witaj, Val.
Sparky talks now.
Sparky teraz mówi, śmierć doprawdy czyni cuda.
Death certainly has been strange.
Co cię tu sprowadza?
What brings you here?
We're trying to find a replacement custodian.
Szukamy nowego opiekuna, zapewne widziałaś wulkan.
Oh, yes.
Tak, biedna Agi musi być wycieńczona.
Poor Aggie.
Aggie?
Agi?
Aggie is the current custodian.
Agi jest bieżącą opiekunką.
Oh, well, then, yes.
O, tak, mieliśmy nadzieję zastąpić Agi.
Oh, Morris.
Rany, Morris, to sporo odpowiedzialność.
That's some ask. Oh, you can do it, Val.
Dasz radę, Val?
I'm flattered, but those are enormous shoes to fill.
Schlebiacie mi, ale zastąpienie Agi będzie nie lada wyzwaniem, a ja nie kocham tego miasta tak jak wy.
And I'm not like you, Morris. I don't love this town like you do.
Szczerze mówiąc, nie trawię tych artystów i odwiedzających z kontynentu.
And if I'm being honest, I can't abide all those arty types on the mainland just tromping around.
Nie mogę znaleźć z nimi wspólnego języka. Nie nadaję się do tej roboty.
Oh, I'm sorry to hear that, Val.
O, przykro mi, Val, ale rozumiem.
Thank you. It's been so nice to see you.
Dzięki, miło było was widzieć.
You too, Val.
Ciebie też, Val. A Sparky, chętnie pogawędziłbym jeszcze z Val.
Sparky, I'd love to spend some more time check.
Oh, I'm sorry, Morris.
Wybacz, Morris, musimy wracać do poszukiwań.
We really need to keep this search up.
Wulkan wygląda groźnie.
That volcano is... Come back later, Morris.
Wróć później, Morris.
I'll be here.
Będę tutaj.
Oh, but all right, Val.
W porządku, Val. Na razie.
Okay, goodbye.
O, pa! Oki to pa. I tak jak wam mówiłam, delikatnie spodziewałam się tego, że właśnie Val nie będzie chciała zajmować się wulkanem. Zresztą to jest bardzo właśnie odpowiedzialna praca i na bardzo długo.
Oh, slow down, Sparky.
Ale moi drodzy, tutaj naciskam escape, ponieważ zakończyliśmy kolejną historię naszego kolejnego ducha.
I need to get some things straight.
Mam nadzieję, że wam się podobało, że miło spędziliście ten czas, że sobie pojedliście jakieś przysmaki albo coś popiliście. I co, moi drodzy, ja się z wami żegnam, do kolejnego, do zobaczenia. Tak jak wam mówiłam, prawdopodobnie będzie kolejny odcinek we wtorek. I co? Do kolejnego, cześć!